Dzień dobry, szczęść Boże. Witam w Dzień Pański 12 stycznia. Moi drodzy, dzisiejsza niedziela jest wyjątkowa, ponieważ ma nazwę Niedziela Chrztu Pańskiego. I przez to, że rozważamy dzisiaj we wszystkich kościołach świata Ewangelię o chrzcie Pana Jezusa, właśnie chcemy się skoncentrować na tej tajemnicy chrztu. Czym on jest i do czego mnie zobowiązuje? Moi drodzy, chrzest jest publicznym potwierdzeniem mojej wewnętrznej decyzji o pójściu za Jezusem. Czyli człowiek oświecony łaską Bożą, budzi się w nim wiara, pragnie nawrócenia, wyrzeka się zła, zmienia swoje życie, wybiera świadomie i dobrowolnie Pana Jezusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela, jako swoją drogę, bardzo osobistą, osobową drogę do Ojca. I przyjmuje od tego Jezusa Chrystusa, Mesjasza, Syna Bożego, Jego dar odkupienia, Jego dar, który wysłużył przez swoją śmierć na krzyżu. Przyjmuje od Niego zbawienie. Jak gdyby rodzi się na nowo. Przyjmując od Jezusa zbawienie, ja oblekam się w białą szatę, przyoblekam się w Niego samego, w Chrystusa. Kiedy Bóg patrzy na człowieka odkupionego, zbawionego, widzi swojego syna, swoją córkę. Nie widzi już mnie i moich słabości i grzechów, widzi po prostu swoje dziecko. Tak więc to jest taki proces, że chrzest jest publicznym wyrażeniem tego wszystkiego, o czym powiedziałem. Mojego nawrócenia, mojej decyzji o zmianie życia i o pójściu za Jezusem. Bo to wszystko się dokonuje jak gdyby tutaj, w głowie. Nawrócenie, metanoja, zmiana myślenia. W moim po prostu sercu kiełkuje nowe życie. To wszystko jest ukryte. Głowa, dusza, serce, wnętrze człowieka. Ale to jest najważniejsze. We mnie. Bardzo osobiście, bardzo osobowo. Ja chcę inaczej żyć. Ja wybieram Jezusa jako swojego Pana. Już ja nie jestem Panem swojego życia. Rezygnuję z tego. I moi drodzy, kiedy we mnie dojrzewa ta wiara, to nawrócenie, to pragnienie bycia dzieckiem Bożym, to robię ten krok. Publicznie to oświadczam. Publicznie to wyznaję. Przez co? Przez obrzęd Chrztu Świętego. I Jezus, moi kochani, zrobił to samo. On 30 lat dojrzewał jak gdyby w Nazarecie, w ukryciu, tak jak tutaj w naszych głowach, sercach dojrzewa łaska wiary, pragnienie nawrócenia i decyzja, tak w nim przez 30 lat to wszystko było ukryte i nagle nadszedł ten dzień, aby rozpocząć misję, aby rozpocząć tą publiczną działalność, głosić Ewangelię o Królestwie, mówić o Ojcu, nawracać ludzi, czynić przy tym znaki, cuda, uzdrowienia, wypędzać demony. No i nadszedł ten dzień. I w jaki sposób to wszystko się rozpoczęło, te 3 lata publicznej działalności Jezusa? Właśnie od chrztu. Jezus przyszedł nad Jordan. On przecież nie musiał być ochrzczony, czyli obmyty, przyobleczony w cokolwiek, ponieważ on już sam był Synem Bożym. Ale on chciał wejść na ścieżkę publicznej posługi, oficjalnej misji. Rozumiesz? Wychodzi z ukrycia na świat i zaczyna po prostu działać, być tym Mesjaszem, ambasadorem Ojca, heroldem życia wiecznego w Bogu. I Jezus właśnie wykorzystał ten chrzest, żeby rozpocząć swoją publiczną działalność. Tak więc, moi kochani, chrzest zobowiązuje. Chrzest zobowiązuje. Jest on konsekwencją mojego nawrócenia. I później, kiedy ja publicznie faktycznie przyjmuję chrzest, wszyscy w Kościele wiedzą. Tak, to jest wielkie święto w Kościele, chrzest. On generalnie przez wiele wieków odbywał się on w najważniejszym dniu dla całego Kościoła, w noc paschalną, w najważniejszą liturgię. Tam były chrzty, gdzie to była kulminacja wszystkiego, świętowania całego roku, najwięcej ludzi było. Chrzest był w ogóle poprzedzony katechumenatem, okresem, który nas przygotowywał przez 2 lata najczęściej, ale to już nie na dzisiejszy filmik. Generalnie, okej, jest publiczne wyznanie, tak, to on rodzi się na nowo. Już nie jest dzieckiem tego świata, jest dzieckiem Bożym. Nie jest tylko stworzeniem, ale już jest po prostu synem Boga, córką Boga. Już zupełnie inna jakość ducha, inna jakość życia, inne zasady.
Inne priorytety. Wszystko się zmienia. No i chrzest po prostu to manifestuje. No i teraz jest konsekwencja. Przyjąłeś chrzest, jesteś ochrzczony. W tych pięknych obrzędach, bardzo głębokich, są między innymi dwa takie momenty. Po chrzcie świętym dostajesz białą szatę. Biała szata właśnie oznacza tą godność dziecka Bożego. Że jesteś nieskalany, czysty, przyoblekłeś się w Chrystusa. Chrystus jest tą białą szatą. I ty jak gdyby przyoblekasz się w Niego, wchodzisz w Niego, wchodzisz w Jego buty, w Jego skórę. Ojciec, Bóg, ale też i ludzie, patrząc na ciebie, mają widzieć Chrystusa. To jest wielkie zobowiązanie. Przeoblekłaś się w Chrystusa. Masz być drugim Chrystusem. Tak, do tego jesteś zobowiązany, zobowiązana po chrzcie. Nie ma zmiłuj się. Już nie jesteś starym człowiekiem. To, co stare minęło, a to wszystko stało się nowe. Masz być drugim Chrystusem. I masz żyć zgodnie właśnie z tym nowym imieniem, nową tożsamością. No i drugie co? Dostajemy światło. Zapalamy świecę. Dostajemy to światło. Czemu? Aby świecić. Jesteś zobowiązana, jesteś zobowiązany, aby świecić. Już nie siedzisz pod korcem, nie kryjesz się pod łóżkiem, nie chowasz się w domu, ale jesteś miastem położonym na górze, które nie może się schować. Jesteś światłem, które ma stać na świeczniku, aby świeciło innym. Masz być solą ziemi, masz mieć smak. To jest zobowiązanie, moi kochani. Biała szata i światło dla każdego nas ochrzczonego. Niech Pan nam wszystkim błogosławi, abyśmy byli drugim Chrystusem. Moi drodzy, to nie jest przesada. Bóg Ojciec oczekuje od ciebie, swojego dziecka, abyś był jak Jezus, Jego dziecko. Abyś była jak Jezus. Córko zatem, synu Boga Najwyższego, żyj zgodnie ze swoją godnością. Powodzenia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.